Siemaneczko, z tej strony Paweł Lion. Dzisiaj będziemy sobie grać Brawl Stars i dziś kupimy Megaboxa, który jest na przecenie za czterdzieści dziewięć gemów. Otworzymy sobie dwie skrzynki na początku, jedną. Pewnie będzie krótki odcinek. Monety, punkty do Bo, punkty do Jessie i bilety. Spoko. Wielka gra za niedługo będzie. Dobra, otworzymy jeszcze jedną, jak już monety. Karl i Brock. Spoko, dobra, osiem minut jest nowe wydarzenie. I zagramy sobie w starcie. Jakie jest starcie? Dobra, spoko, takie. Gramy Rose'ą, solówkę. I myślę, że spoko wyjdzie. Tak jak Poco. Myślę, że na sam koniec odcinka otworzymy sobie tego megaboxa. Będzie to tylko megabox dla tych, którzy ym, po prostu dla tych, którzy mnie oglądają do końca. O nie, ból. Kurde, ona zabrała dwie skrzynki. Dobra. Co? Jak ona ma już pięć power cubesów? Może mi ktoś to wytłumaczyć? O nie. Dobra, odejdź ode mnie. O nie. A, dobra, będę się kampił. Jak najgorszy człowiek. O nie. Ile, ile tu się dzieje? Boże. <laughs> Jak go porobiłem. A i teraz umrze. Co? Jak on to zrobił? Może mi ktoś to powiedzieć? Odejdź ode mnie. Odejdź ode mnie. O nie. O nie! Ty najgorszy człowieku. Nienawidzę cię. Nieważne. Plus dwa. Okej. Okay. Kim sobie zagrać? Może... Hmm, czy zagrać tym typem? Nie. Jezu, ja Karlem nie grałem, Boże. Zapomniałem. Chciałem go wbijać na dziesiątą rangę, a zapomniałem nawet o Karlu. Masakra. Dobra.
Wiem, jak to zrobimy. Nie, nie tak. Myk. Odejdź, gościu. Dobra, już wiem, jak to zrobić. Tam są dwie skrzynki i mi się one bardzo podobają. I więc bardzo bym chciał je zdobyć. Myślę, że to będzie bardzo dobry pomysł. Chyba że ktoś tu będzie. Okej. Dobra, tu nikogo nie ma. O jejku. Biedna Penny. O nie, biedny Bo. O nie, o nie, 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 nie. Zapomniałem, że mój ult robił takie coś, że, że po prostu się kręcę. Nieźle mnie obili. O, jakie to było dobre. Tak. Nie, ale no nie wierzę, porobiła mnie armatka. No ale spoko, trzecia ranga. Myślę, że kilka rund zagramy. Powbijamy trochę pucharki. O, i otworzymy skrzynkę. Monety. Nie, no coś musi dropnąć, nie? Dobra. Możecie dołączyć do klanu oczywiście. Jest w nim dwanaście osób. Muszę jedną rzecz zobaczyć. Hmm. A, dobra. Okej, spoko. Nieważne już. Myślę, że ten meczyk będzie winem. Albo nie. Proszę, żeby to były... Nie, tylko jedna. O nie. Najgorzej. Dobra. I teraz sobie lecimy. Nie dobo, nie chciałem tego robić. A tam tik jest. Dawid. Dawidzie. Ty wiesz, że ty przegrasz, nie? Albo nie. Aha. O nie. O nie. Kurde, co ja robię źle, no. Oj, oj, oj. No, ten bo się uwziął. Lepiej, żebym tam właśnie nie leciał.
A ja myślę, że któryś zajmie miejsce. Ktoś tu jest. Prawda? Nie ma tu nikogo? Aż dziwne. <laughs> Ej, no naprawdę to jest dziwne. Zostało pięciu. Ale go. No trafił mnie wszystko. O nie. Ale by to zło było, jakby mnie trafił. Dawać tego. Sojusz. No nie, ulcika mam, spoko. O nie. Panie Koteł, drugie miejsce. Dobra, nieważne, nic nie mówiłem. Trzecie miejsce. U, dużo żetonów się wbija. Myślę, że jeszcze jedną rundę ugramy albo dwie. I myślę, że otworzymy mega boksika. Albo po tej rundzie otwieramy. Już się nie mogę też doczekać, widzowie. Halo. O, dobra, myślałem, że coś się zacięło. Tam skrzynka była. Dlaczego nikt jej nie zebrał? A, już wiem dlaczego. O nie. Dobra, nieważne. O nie, jak ja mam mało hapsa. Aha. Aha. Giń. O nie. Skusiłem się na Cubesa. Ja cię. Dobra. Jak obiecałem, to obiecałem. Otwieramy mega boksika. Myślałem, że otworzymy kolejnego za sześć tysięcy, ale jednak się myliłem. Otwieramy, ile mamy szans na postacie. Halo. A nie, to nie tu się sprawdzało. Dobra. Na legendarnego poproszę. Albo mitycznego by też się sprzedał. Dobra, otwieramy. Mega boksik. Dobra. Ile itemów? Pięć. O, chyba nic nie będzie, niestety. dwanaście punktów do Jessie. dwadzieścia dwa do Daryla. Ile? dwadzieścia trzy do Tika. Yy, dwadzieścia trzy do Ri- Rico? Tak. I uwaga.
Dostałem cios z serca. Naprawdę. Dobra, bilety i gemy. No, nie warto było. dwadzieścia siedem. dwadzieścia siedem. Ojejku. Dobra. Ile ja na to wydałem gemów? A nic nie dostałem. Nic nie dostałem. Praktycznie nic. Co ja zrobiłem? Ja myślę, że coś dropnie, naprawdę. Ja cię. Nie wierzę. Dobra, ja się z wami żegnam.